Germaine, jak zawsze w radosnym nastroju, przekazała Newtonom zapas jedzenia i gazet. Na ciemnych lokach nosiła jaskrawy kapelusz ozdobiony dwoma cudowronkami, ale tym razem nie pojawił się dziki, czarny kociak, który zwykle za nią chodził. Nawet nieskazitelny makijaż nie ukrył strachu w jej oczach, a kiedy opowiadała o kolejnych aresztowaniach, Henry Newton nagle jej przerwał. Cała trójka wstrzymała oddech, słysząc na klatce schodowej ciężkie kroki mijające ich mieszkanie i zatrzymujące się piętro wyżej. Kolba karabinu zadudniła o drzwi i rozległ się okrzyk. Aufmachen, Polizei! Inny Niemiec zawołał, że pomylili piętra. Ludzie gestapo, S S i policji Vichy zbiegli po schodach i zaczęli kopać w drzwi mieszkania Germaine, wrzeszcząc: otwierać, bo będziemy strzelać. Henry otworzył okno w kuchni i bezszelestnie wyskoczył na podwórze. Alfred pociągnął Germaine za rękę i objął, by opuścić do czekającego niżej brata. Ale ona wyzwoliła się z uścisku. Wiejcie, chłopaki, powiedziała, smutno się uśmiechając. Ja zostaję. Jestem Francuską. Poradzę sobie z tymi gnojkami. Zapraszam Państwa do wysłuchania książki Soni Pernell zatytułowanej Kobieta bez znaczenia. Historia Virginii Hall, kobiety szpiegini, której wiara w siebie może się Państwu udzielić. Polecam, Iwona Milerska.